Czego na pewno nie zrobiłabym w swoim kolejnym domu. Cześć, ja się nazywam Izabela Siwik. Od 13 lat prowadzę biuro projektowe w Nadarzynie, w którym pomagamy naszym klientom i inwestorom przejść przez zawiłości pozwoleń na budowę i projektujemy domy, w których mieszkają nasi klienci. To, że mam doświadczenie w branży budowlanej i od 100 lat prowadzę projekty budowlane i budujemy domy, to nie znaczy, że w moim domu się nie pomyliłam i nie mam jakichś rzeczy, których na pewno bym nie zrobiła. Tak naprawdę <laughs> często się mówi, że pierwszy dom jest dla wroga, drugi dla przyjaciela, a trzeci dla siebie. Ja w tej chwili buduję trzeci dom i zarówno w pierwszym, jak i w drugim, jak i w trzecim mam jakieś pomyłki albo rzeczy, które zmieniłabym. Zgadzałabym się z tym stwierdzeniem właśnie o domach, jeżeli budowalibyśmy po prostu ten sam projekt za każdym razem, tak? Czyli pierwszy dom dla wroga, no to rzeczywiście popełnimy tam bardzo dużo błędów, w kolejnym domu dla przyjaciela będzie ich mniej i w kolejnym takim samym, który byśmy budowali dla siebie, będzie ich najmniej, bo już będziemy mieli doświadczenie, jak ten dom właśnie funkcjonuje, jak funkcjonalnie dobrze go zaprojektować. Natomiast jeżeli za każdym razem budujemy inny projekt, inny dom, bo po prostu zmieniają nam się potrzeby życiowe, to te błędy popełniamy. Nawet ludzie, którzy są w branży i którzy mają doświadczenie i oglądają bardzo wiele tych domów, to też popełniają te błędy. Czego na pewno nie zrobiłabym w swoim kolejnym domu? Nie zrobiłabym na pewno dachu płaskiego. Nie miałam w żadnym swoim domu dachu płaskiego, ale też widzę, że klienci, którzy wybierają tego typu rozwiązanie, mają potem duży problem z realizacją. Praktycznie w każdym budynku, nawet jak to były nasze projekty indywidualne, był problem z realizacją, z wykonawstwem dachów płaskich. Ostatnio byłam właśnie u naszej klientki, która miała kawałek dachu płaskiego, było to około 25 metrów. Teoretycznie był on dobrze wykonany i teoretycznie kierownik budowy go odebrał, były wykonane próby szczelności, natomiast co się okazało, po ulewnym deszczu miała zalaną kotłownię. Także trzeba na to bardzo, bardzo zwracać uwagę i dachy płaskie pięknie wyglądają, natomiast są trudne w wykonawstwie. Jak będziemy mieć super ekipę i super, nawet to, że będziemy mieć super ekipę i super jej przypilnujemy, to nie oznacza, że będziemy zabezpieczeni. Także raczej unikałabym dachów płaskich.
To, czego na pewno bym nie zrobiła w swoim kolejnym domu, to są balkony. Wychodzę z założenia, że balkony, jeżeli mamy działkę, dużą, małą, nieważne jakiej wielkości, ale działkę, to łatwiej nam jest, ponieważ jakby ludzie są też takimi istotami, które ekonomicznie działają, to łatwiej i prościej i szybciej nam jest wyjść na taras i na ogród, niż wchodzić na piętro, na przykład z kawą czy lemoniadą i pić sobie wyjść na tą kawę czy lemoniadę na balkon. Więc to dosyć, że jest mało ekonomiczne dla człowieka. Nawet jak balkony są wybudowane, to bardzo często potem nikt z nich nie korzysta. Wyrzucamy tam tylko pranie do suszenia lub pościel do przewietrzenia. No, tym sposobem stają się naszymi najdroższymi suszarkami świata. Pamiętajcie o tym, zwróćcie uwagę, jeżeli to jest z jakiegoś innego względu estetycznego czy jakiejś innej potrzeby ten balkon, to być może się przyda. Mi osobiście i mojej rodzinie w ogóle były balkony nieprzydatne, także na pewno w żadnym domu nie miałam i nie będę miała w kolejnych domach balkonu. Ta sama sytuacja tyczy się wykuszy oraz lukarn. Wykusze, które mamy na poziomie dołu, czyli czasami się to spotyka właśnie przy jadalniach, czy takie, gdzie są projektowane jakieś fajne siedziska, żeby fajnie właśnie obserwować sobie ogród. Super to wygląda oczywiście, ale koszt inwestycyjny, po szerszy, większy fundament, większe okna albo słupki w oknach, większe nadproże, problem z kryciem tego wykuszu, no to jakby generuje tutaj tego za dużo, więc rezygnuję z takich rozwiązań. Wspomniałam o lukarnach. Lukarny to jest to sama sytuacja. Zawsze próbuję tak projekty, które dla siebie robię, przygotowywać, żeby nie było wymagania tam takiego, żeby przygotować lukarny i żeby doświetlać pomieszczenia pionowymi oknami. Pionowe okna robimy w szczytach i z tego korzystamy. Natomiast każda lukarna w dachu to dosyć, że jest podrożenie konstrukcji, to również jest droższa obróbka blacharska i droższe wykończenie. A znowu załamania połaci mogą być miejscem problematycznym w przyszłości. Także rezygnuję z lukarn. Dodatkowo staram się zwrócić uwagę, aby było jak najmniej okien połaciowych. Wiecie, co to są okna połaciowe? Okna połaciowe to są te okna, które są w dachu. Czyli jak macie dach, to w tej części dachu mamy okna połaciowe. W kolejnym domu, w tym trzecim teraz, który robię, nie ma żadnego okna połaciowego. W pierwszym domu miałam 3, w tym, którym obecnie mieszkam, mam jedno okno połaciowe.
A w kolejnym nie mam żadnego. Okna połaciowe to również jest element, który może stać się problematyczny po jakimś czasie. Jeżeli będzie dobrze wykonany, to nie będzie się od razu z tego okna lało w pierwszym, drugim roku czy piątym roku po zamontowaniu. Natomiast w kolejnych latach te okna rzeczywiście są nadszarpnięte zębem czasu i coś tam się przy nich dzieje. Albo fartuch, albo obróbka blacharska, albo cokolwiek związanego po prostu z dachem, to okna połaciowe mogą być problematyczne. Także gdzie możemy, to nie robimy okien połaciowych. Jakbyście się zastanawiali nad innym typem okien, to są też okna kolankowe, takie, które idą nam po dachu i schodzą na pionowo, które jeszcze bardziej nam doświetlają, ale to też jest rozwiązanie problematyczne, ponieważ generuje nam więcej konstrukcji. Często przecina nam wieniec, co wymaga dodatkowych trzpieni czy słupków wzmacniających konstrukcję. W związku z tym tutaj koszt takiego okna też jest jedno, że jest droższy, a drugie, że podraża nam konstrukcję wykonania budynku. Także zwróćcie też na uwagę na zarówno okna połaciowe, jak i okna kolankowe. Czego nie zrobiłabym jeszcze? Nie zrobiłabym kominów wentylacyjnych. W pierwszym domu miałam wentylację grawitacyjną, ponieważ był to starszy budynek remontowany. W obecnym budynku mamy rekuperację i w kolejnych również robię rekuperację. Kominy wentylacyjne, które przebijają nam dach, to one przebijają i są tam, oczywiście każdy fachowiec to poprawnie izoluje. Natomiast każde takie przebicie w dachu może być potencjalnym problemem w przyszłości. Dlatego nie lubię kominów wentylacyjnych w dachu i inwestuję w rekuperację, anemostaty i rozprowadzenie instalacji wewnątrz budynku. Co to jest rekuperacja? Rekuperacja jest to wentylacja mechaniczna z odzyskiem ciepła. Czyli macie możliwość taką, że powietrze, które wchodzi do domu, jest ogrzewane przez to powietrze, które wychodzi z domu. W związku z tym jest podgrzane te kilka stopni. Nie musicie podgrzewać już tego powietrza, czy gazem, czy prądem, czy pompą ciepła. Także to jest oszczędność ekonomiczna. Druga oszczędność jest taka, że oszczędność właściwie, benefit tej rekuperacji jest taki, że rekuperacja ma filtry, czyli kontrolujecie powietrze, które wchodzi Wam do domu, jest całe przefiltrowane. Jeżeli mielibyście możliwość zobaczenia, to w rekuperatorze filtry po 3 miesiącach użytkowania są czarne i to by było to powietrze, którym oddychamy. Także filtry nam już stopują 90% zanieczyszczeń powietrza właśnie w rekuperacji. A druga sprawa, że jest to tańsze w wykonaniu niż kominy. Jak mamy w budynku 6, 5 czy 6 kominów wentylacyjnych, to kominy, jakbyśmy wszystkie te kominy mieli zbudować, to włożenie w tych pieniędzy zamiast w kominy w instalację rekuperacji może się okazać tańsze. Także na pewno nie zrobiłabym kominów wentylacyjnych. Czego jeszcze bym nie zrobiła w kolejnym domu? Nie zrobiłabym garażu. Też nie robię go. Będę miała po prostu wiatę garażową. Jest to tańsze rozwiązanie, zupełnie zabezpiecza moje potrzeby, jeżeli chodzi o to, żeby samochód nie był zamarznięty, żeby szyby nie były zamarznięte zimą. Natomiast wszystkie rzeczy takie, które jeszcze w garażu się gromadzą, mogą być w pomieszczeniach nieogrzewanych, dobudowanych później i nie muszę inwestować w to, żeby garaż był tak samo wykonany pięknie jak dom. Także dziękuję serdecznie. Mam nadzieję, że przydadzą Wam się moje rady z tego, czego na pewno nie zrobiłabym w swoim kolejnym domu. Dziękuję serdecznie i jak macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, na pewno na nie odpowiem.